W tej części odpowiemy na najczęściej zadawane pytania od naszych klientów. No win, no fee, czyli bez wygranej nie płacisz. Oznacza to, że w przypadku, gdy nie wygramy Twojej sprawy, nie zostaniesz obciążony naszymi opłatami. Wspólnie dążymy do jak najszybszego i najskuteczniejszego zakończenia roszczenia. Możesz ubiegać się o odszkodowanie za ból i cierpienie, za rzeczy materialne uszkodzone w wyniku wypadku, na przykład telefon komórkowy czy zegarek, utracone zarobki, fizjoterapię, opiekę i pomoc, jeśli nie byłeś w stanie wykonywać codziennych czynności, koszty leków, koszty dojazdów, naprawę pojazdu, utracony lot i wiele, wiele innych. Aby oszacować wysokość odszkodowania za uszczerbek na zdrowiu, możesz skorzystać z naszego kalkulatora odszkodowań na stronie internetowej lub zadzwonić do nas. Generalnie masz trzy lata od daty wypadku na rozpoczęcie. Większość spraw o odszkodowanie ulega przedawnieniu w ciągu trzech lat od daty zdarzenia. Oznacza to w praktyce, że należy zabezpieczyć sprawę poprzez zgłoszenie roszczenia do sądu przed tym terminem, aby zabezpieczyć sprawę przed przedawnieniem. Istnieją także wyjątki, takie jak odszkodowania za pobicie wypłacane przez organizację CICA dwa lata, odszkodowanie dla dzieci, wówczas trzy lata od daty ukończenia osiemnastego roku życia oraz inne sprawy, na przykład odszkodowanie za zaniedbanie medyczne, którego termin przedawnienia jest zależny od momentu, w którym dowiedziałeś się, że doszło do zaniedbania. Ustalenie dokładnej daty zdarzenia jest kluczowe, dlatego zalecamy skontaktowanie się z nami w celu omówienia, w jakim terminie sprawa ulegnie przedawnieniu. Żaden problem. Dokumentacja zostanie dla Ciebie przetłumaczona, a wiadomości e-mail będziesz otrzymywać w języku polskim. Otrzymasz swojego opiekuna sprawy, który odpowie na wszystkie wątpliwości i pytania. Może on również pomóc Ci w rozmowach telefonicznych z anglojęzycznymi instytucjami, w wypełnieniu formularzy, złożeniu wniosków i tym podobne. Negocjujemy i komunikujemy się ze stroną przeciwną w Twoim imieniu, więc nawet jeśli nie mówisz po angielsku, nie musisz się martwić, że coś Ci umknie. Możesz się do nas zgłosić zarówno jeśli mieszkasz na terenie Wielkiej Brytanii, jak i w Polsce. Cenimy sobie sprawną komunikację, dlatego oprócz tradycyjnych kanałów, naszą formą kontaktu z klientami są e-mail, telefon, WhatsApp, Facebook. Większość dokumentów jest dostępna do uzupełnienia online i pozostawienia elektronicznego podpisu. Robimy wszystko, co w naszej mocy, abyś nie musiał przyjeżdżać do Wielkiej Brytanii w czasie prowadzenia sprawy. Wiele spotkań organizowanych jest przez telefon i internet. Jeśli jednak taka wizyta jest nieunikniona, wtedy najpierw analizujemy tę sytuację z Tobą i dopasowujemy czas i miejsce do Ciebie.
Jeżeli uczestniczyłeś w wypadku i masz mniej niż osiemnaście lat, to przysługują Ci takie same prawa jak dorosłemu. W Twoim imieniu występować będzie opiekun prawny, tak zwany litigation friend. Staramy się, aby uzyskać odszkodowanie jak najszybciej. Naszym celem jest zakończenie procesu w ciągu trzech miesięcy. Na to, jak szybko sprawa zostanie zamknięta, ma wpływ wiele czynników niezależnych od nas i poszkodowanego. Na przykład to, czy potrzebne są dodatkowe konsultacje lekarskie, badania, przedłużenie czasu na potwierdzenie odpowiedzialności, uzyskanie dodatkowych dowodów, tłumaczenie lub inne dodatkowe czynności. Jeśli Twoja sprawa prowadzona jest w innej kancelarii, możemy rozważyć jej przeniesienie. Przeanalizujemy sprawę, a koszty omówimy bezpośrednio z poprzednią kancelarią. Nie odpowiedziałam na jakieś nurtujące pytanie? Pamiętaj, że jesteśmy tutaj dla Ciebie i możesz do nas zadzwonić lub napisać na czacie.